Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat tego, jak podejść do tematu wstydzenia się takiego, takiej niepewności, jeżeli chodzi o mówienie w języku obcym. Ale zanim zaczniemy, koniecznie ściągnij bezpłatny P D F, który dla Ciebie przygotowałam. Odblokuj swój grafik i naucz się języka obcego. Link znajdziesz w opisie pod filmem, po prostu kliknij i sobie ściągnij i w tym dzisiejszym zabieganym świecie, zwłaszcza pod koniec roku, jesteś w stanie odnaleźć właśnie ten czas i dzięki temu mojemu poradnikowi łatwiej to zrobisz. I wierz mi, że naprawdę potrafisz i możesz odblokować swój grafik, tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak to zrobić. Ja wiem, <laughs> więc po prostu ściągaj, pobieraj i odnajduj. No ale nic, wracając do tematu dzisiejszego odcinka. Na pewno kojarzysz takie sytuacje, w której jesteś w hotelu, gdzieś tam na wyjeździe i mówisz do żony bądź męża, to ty idź, idź to załatw, ty to lepiej zrobisz, mając na myśli, no ja się wstydzę, boję, hm. Niech on idzie, albo niech ona idzie. Oczywiście, albo na przykład nie ty masz taką sytuację, ale widzisz kogoś, jakichś innych turystów, którzy właśnie borykają się z takim problemem. Albo jak już masz starsze dziecko, niech dziecko idzie. Ja też czasami dziecko wysyłam, ale po to, żeby się też nauczyło. I fajnie by było, żeby nie wysyłać tego dziecka po to, żeby, że dlatego, że ty nie umiesz, tylko dlatego, żeby ono się rzeczywiście nauczyło. Skąd pojawia się ten wstyd, tak? I kiedy jeszcze taką sytuację możemy spotkać, bądź ja, bądź znajomi moi spotykali. Na przykład w biurze dzwoni telefon, jakiś obcokrajowiec dzwoni, no nie pracujesz typowo na przykład z eksportem i teraz weź ty porozmawiaj, albo ty zadzwoń, ty odbierz. I taka jakaś taka niepewność, bo, bo my nie chcemy, nie chcemy wychodzić z tej strefy komfortu. Oczywiście wiadomo, że najpierw, żeby <laughs> wyjść ze strefy komfortu, należy ją mieć, tą strefę komfortu. A to taki śmieszny rosyjski memik. Ale mm, chodzi tutaj o to, że w naszym ojczystym języku, czyli po polsku, czujemy się niczym rzymski orator Cyceron w naszych wypowiedziach i jedziemy tutaj płynnie, każdą swoją nawet najdrobniejszą myśl chcemy wyrazić i ucząc się języka obcego, chcemy też taką najdrobniejszą, najsubtelniejszą myśl wyrazić w tym języku obcym. No ale nie oszukujmy się, jak się dopiero zaczynasz uczyć, to nie ma takiej opcji, że te najsubtelniejsze myśli wyrazisz, po pierwsze. Po drugie, jeżeli skonfrontujesz tą swoją wiedzę w języku ojczystym z tą wiedzą twoją w języku obcym, którego się uczysz, no to wychodzi na to, że jesteś jakimś debilem i dlatego się wstydzisz mówić. No bo gdzie ja tutaj wszystko umiem powiedzieć, a tu nagle ledwo dukam jakieś proste zdanie. No ale od tego dukania w tych, tych prostych zdań się tak naprawdę zaczyna nauka języków obcych i musisz po prostu sobie z tego zdać sprawę i nie ma opcji, że obejdziesz ten krok albo że go przeskoczysz w jakiś sposób. Po prostu no nie da się tak zrobić. I nieważne, czy się uczysz drugiego języka, czy dwudziestego drugiego, za każdym razem będzie towarzyszyło Ci to samo uczucie takiego no jakby zidiocenia. Czujesz się, że jesteś no głupi po prostu i dlatego się wstydzisz.
Dlatego nie ma co tutaj się wstydzić. Po prostu uczysz, uczysz się nowego języka. Uczysz się niedługo, długo, no nieważne. Może mało skutecznie, a długo. Więc tutaj y, też należałoby tutaj nad tymi y, y, aspektami popracować, no ale nieważne. Nie nauczyłeś się, to nie jest twój język ojczysty, więc nie masz co się stresować w ogóle. Nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, a ten ym, twój cel komunikacyjny zostanie osiągnięty, nie wiem, zapisz sobie klucz w hotelu, poprosisz o coś do picia czy cokolwiek, no to super, udało ci się, piątka. Ciesz się z tego. Także nie ma co się stresować, nawet jeżeli rozmawiamy na jakimś tam bardziej skomplikowanym, już może wyższym poziomie, już ten język znasz na jakimś takim średnio zaawansowanym poziomie i brakuje ci jakiegoś słowa i sobie to słowo w jakiś sposób próbujesz stworzyć na podstawie swojej wiedzy. Ja mogę ci podać taki przykład, że rozmawiając kiedyś z znajomymi po włosku, już ten włoski tak no średnio znam, ale już znam, tak, że potrafiłam się dogadać, zwłaszcza że już znałam hiszpański całkiem nieźle i francuski. No więc powiedziałam, brakowało mi słowa, stwierdziłam, a dangerous po angielsku, no to dangeroso powiem. No i ha, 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 hi, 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 wszyscy się oczywiście roz, ha, ha, roz, e, roześmiali, no bo nie ma takiego słowa jak po włosku jak dangeroso, jest pericoloso. Um, no, ale hm, dzięki tej całej sytuacji, to po pierwsze nigdy w życiu już się nie pomyliły te słowa, albo nigdy w życiu już nie próbowałam takiego słowa wytworzyć. E, no, zabawniałam, wszyscy się pośmialiśmy, no i co? Dlatego musisz, yy, nic się nie stało. Dlatego musisz podejść do tego właśnie w taki sposób, że nawet jeżeli powiesz jakąś głupotę, no po prostu się wszyscy pośmiejecie, śmiech to zdrowie, tak? Więc nie ma się czym stresować, musisz naprawdę być zdystansowany do siebie. A poza tym nawet jeżeli ktoś pomyśli, że no ho, jak ten ktoś mówi, no to co ty się w ogóle przejmujesz, że ktoś na ulicy pomyśli sobie o tobie, że ty źle mówisz w jakimś tam języku, to już nigdy więcej go nie spotkasz pewnie w życiu. W ogóle, w ogóle zapomnij, że ciebie widział na oczy. Więc zupełnie nie ma się tutaj traumatyzować w żaden sposób i po prostu podejść do tego na, na porządku dziennym. Taka jest kolej rzeczy. My, poligloci, też mamy to samo. Nieważne, czy to jest pierwszy język, czy dwudziesty pierwszy. Za każdym razem będziesz czuł to samo. Tak, taki, taki czasem może wstyd i nie ma się zupełnie czym przejmować. Jak najprościej nauczyć się dziesięciu języków, znasz dziewięć i dodajesz jeden. To jest taki tutaj żarcik z naszego grona tutaj poliglotów, bo tak to działa. Musimy, uczysz się języków po kolei. Najpierw jeden, potem drugi, potem trzeci. Ile tam potrzebujesz? Wystarczą ci może dwa. Ale za każdym razem ucząc się, będziesz się właśnie w taki sposób czuł. Czasami, pomyśl sobie, że czasami po polsku się zastanawiasz nad pewnymi rzeczami. Czy mówi się ambasadorowie, czy ambasadorzy? Ha! Okazuje się, że oba warianty są poprawne. Cóż jeszcze? Czasami też się zastanawiamy nad jakimiś gramatycznymi sytuacjami językowymi, że tak się wyrażę w języku polskim. Na przykład Krzysiu obszedł jezioro. Jak to powiemy w, w stronie biernej, że jezioro co zostało obesznięte? No nie, nie zostało, bo po prostu nie ma takiej formy w języku polskim. Tego się po prostu nie da powiedzieć w, w ten sposób. No ale czasami się zastanawiamy nad tym, nad takimi rzeczami, prawda? Więc nie ma się tu przejmować, nikt nie jest alfą i omegą. Trzeba po prostu przejść ten etap. Przejść ten etap takiego dziecięcego dziecięcej takiej dłubaniny i śmiać się, bawić tym po prostu. Bo nie jesteś w stanie obejść tego etapu, bądź, nie wiem, przemilczeć tego etapu. Jak będziesz milczał, to jeszcze gorzej będzie, jeszcze, jeszcze dłużej będziesz się uczył i jeszcze bardziej będziesz się wstydził. Więc im szybciej zaczniesz, tym lepiej. Dla niektórych jest fajnym zacząć mówić od razu. Inni potrzebują czasu, żeby się oswoić z tym językiem, na przykład mówią po miesiącu, po dwóch i tak dalej. Musisz sobie wybrać taki moment, który dla Ciebie będzie odpowiedni. Nie ma jednej uniwersalnej metody nauki, nie ma i jednego uniwersalnego momentu, w którym za-, za-, powinniśmy zacząć mówić. Powinieneś czuć się z tym dobrze, ale też nie przesadzaj, bo kiedyś w końcu z tej strefy komfortu będziesz musiał wyjść. Więc im szybciej to zrobisz, tym mniej będzie bolało. Także nie ma się co stresować, nie ma się co wstydzić. I to też jeszcze kwestia tego typu jest czasami, że to nie jest tylko, nie wstydzimy się native speakerów, tylko wstydzimy się naszych znajomych, którzy lepiej na przykład znają język ode mnie. E, tak niektórzy znajomi też się krępują na przykład mówić jakieś rzeczy przy mnie, wiedząc, że ja dobrze znam jakiś język. A mówię, no ale słuchaj, no ty się nie krępuj, nie wstydź się, po prostu mów, napisz. No nie wstydź się, no przecież ja nie będę z ciebie śmiała, tak? No wiem, że się przecież uczysz. Dlatego, e, dlatego warto naprawdę zdać sobie sprawę, że ten etap jest. Po prostu trzeba z zaciśniętymi zębami albo z uśmiechem przejść ten etap i jak już go przejdziesz, to potem będzie już tylko, tylko lepiej. To wszystko na dzisiaj. Pamiętaj, żeby ściągnąć bezpłatny poradnik, który dla Ciebie przygotowałam. Odblokuj swój grafik i naucz się języka obcego. Dzięki temu poradnikowi znajdziesz te godziny, których tak naprawdę twierdzisz, że nie masz czasu, nie mam się kiedy uczyć. Uff. A ja wiem, jak to zrobić, ja wiem, jak to zweryfikować, ja wiem, jak to znaleźć, więc ściągnij sobie, link znajdziesz w opisie pod filmem i dzięki temu poradnikowi będziesz w stanie odnaleźć czas na naukę. Oczywiście, jeżeli ta nauka jest Ci potrzebna, a czy jest potrzebna, to tutaj znajdziesz link do filmiku, bo być może nie potrzebujesz. Także to wszystko na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Widzimy się w następnym filmie. Cześć!